Dotychczasowe porównania grup dokonywaliśmy na danych niezależnych. Teraz przyjrzymy się sytuacji, w której będziemy porównywali wyniki tych samych osób, które zostały zbadane dwukrotnie. Zatem spojrzymy na to, jak wyglądały ich wyniki przed i po. Zobaczymy też, czy występuje istotna różnica między pierwszym a drugim wynikiem. Taki sposób działania będziemy stosowali wtedy, kiedy będziemy próbowali na przykład sprawdzić efektywność jakiejś metody terapeutycznej. Zastanowimy się, jak ludzie funkcjonowali przed zastosowaniem tej metody i po. Wtedy będziemy musieli zastosować testy dla prób zależnych. Teraz pokażę, jak to zrobić. Przed nami tabela, w której znajdują się wyniki badania efektywności pracy 20 pracowników w czterech różnych sytuacjach. W ciszy, przy niskim hałasie, przy średnim hałasie i przy wysokim hałasie. A następnie znajdują się pomiary przy ciszy, niskim, średnim i wysokim hałasie, które zostały wykonane powtórnie, czyli po pewnym czasie pracy w tych warunkach. W związku z tym pytanie, które sobie stawiamy, to to, w jaki sposób warunki wpłynęły na efektywność pracy tych pracowników. Żeby to zrobić, wykonamy test T dla prób zależnych. Żeby to zrobić, wejdziemy w analizę, porównywanie średnich i test T dla prób zależnych. Tu widzimy, że nie ma miejsca na zmienną grupującą, dlatego że ci sami badani zostali zbadani dwa razy. Dlatego będziemy porównywali na przykład wyniki osób, które pracowały w ciszy przy pierwszym pomiarze i przy drugim pomiarze. Klikając OK, zobaczymy wyniki tych osób oraz istotność różnicy między tymi wynikami. W pierwszej tabeli widzimy średnie wyniki efektywności pracy tych pracowników. Przy pierwszym pomiarze wynosiły one 43, przy drugim 19. Zatem widzimy, że w drugim pomiarze efektywność pracy jest niższa. Teraz sprawdźmy, czy różnica między tymi wynikami jest statystycznie istotna. I tutaj w teście dla prób zależnych widzimy, że różnica między tymi dwiema średnimi jest statystycznie istotna. Na tej podstawie możemy powiedzieć, że praca w ciszy spowodowała istotny spadek efektywności pracy pracowników.
Możemy również wykonać porównanie więcej niż jednej zmiennej. Żeby to zrobić, wejdziemy w analizę, porównywanie średnich, test T dla prób zależnych i teraz dodamy sobie dodatkowe pary zmiennych. To będzie pomiar przy niskim poziomie hałasu, pierwszy i drugi, przy średnim poziomie hałasu, pierwszy i drugi i przy wysokim poziomie hałasu. Kiedy klikniemy OK, zobaczymy porównanie wszystkich średnich. To, co powinno od razu rzucić się w oczy, to to, że przy średnim poziomie hałasu różnica między średnimi nie jest wielka. Patrząc na test dla prób zależnych, widzimy, że dla zmiennej cisza, niski oraz wysoki poziom hałasu istnieje istotna różnica w pomiarze efektywności pracy na początku i na końcu dnia. Natomiast różnica między osobami, które pracowały w średnim poziomie hałasu, jest statystycznie nieistotna. Zatem możemy powiedzieć, że praca w średnim hałasie nie ma wpływu na efektywność pracy. Zatem w przypadku pierwszej, drugiej i czwartej pary przyjmujemy hipotezę alternatywną. W przypadku trzeciej pary przyjmujemy hipotezę zerową, mówiącą o braku wpływu. W ten sposób porównujemy między sobą grupy danych zależnych. Zachęcam do tego, żeby skorzystać z bazy danych dołączonej do tego filmu i samodzielnie wykonać te obliczenia. Powodzenia!